Dzień dobry Polsko, witam na dzisiejszym odcinku z G G Dropa. Będziemy sobie oczywiście robili bitewki, otworzymy sobie jakieś skrzyneczki i tak zleci nam cały odcinek. A tutaj właśnie w tym miejscu wpisujecie kod zony, który daje wam jedenaście procent do waszego doładowania. Jeśli się już zdecydujecie na grę i użyjecie mojego kodu, to oczywiście będzie mi bardzo miło, będę wam bardzo wdzięczny i do każdego odcinka też będzie nowy kod, który możecie sobie zakręcić, a akurat teraz mam za friko jeden spin, to sobie zakręcimy barabana, ale też do każdego odcinku będzie kodzik, który też powoduje, że możecie sobie zakręcić barabana za friko. Podaj kod. Kod jest taki, oczywiście on będzie też w opisie filmu i na streamie też, jeśli gram, to kod też jest inny i też można go wykorzystać, tak zapraszam, zapraszam do kręcenia. Bo paki chyba jeszcze nie miałem. Okej, dobra. Bitewki jakieś są, stworzymy coś własnego, może ktoś dołączy. Cena malejąco, ale na razie nie będziemy palili takich siekier. Może dziesięć razy mo... Moai, Moai chest, dziesięć razy, utwórz bitewkę, może ktoś dołączy. Dobra, będziemy tu zaraz zerkać, czy ktoś dołączył. A na razie y, moja skrzyneczka, którą bardzo lubię. Dobra, lecimy sobie Holiday Lightsy. Też już jest w świętach, ale sobie polecimy Holiday Lightsa. Fajnie się fajnego, Water Elemental. Skiny w porządku, ale chyba nie będzie tu profitu, ale Water Elemental i Muertos P dwieście pięćdziesiąt spoko. Do grania naprawdę spoko. Gielek Cold Red S, ajajaj, Integrale. Ogólnie ten skin jest bardzo drogi, ale wypadł nam w słabej jakości, ale mamy profit. A? A nie, bo tu stówka. Nie mamy, niestety. Niestety nie mamy. No i coś wypłacimy dla widzów. Wypłacimy coś dla widzów, także zostawcie komentarze. Ja będę oczywiście losował. O, ja będę losował yy, skinka po prostu z komentarzy, tak żeby tutaj rozruszać. Yy, Hydra, StatTrak czterdzieści siedem, także jest S. Uuu, lala, myślałem, że Slaughter Survival to jest chyba knife, tego co się nie mylę. Wyleciał. Jungle Tiger. Nie kojarzę w ogóle skórki, ale na razie proficik. W sensie proficik. Prowadzimy. I rękawiczki, ale rękawiczki za pięćdziesiąt pięć. Nie sądziłem, że rękawice są aż tak tanie. Chociaż Hydra Glovesy, no to wiadomo jak to wygląda. I teraz też. Ale ratuje nas ten StatTrak. Lama Cannon. Lama Cannon. I drugi Lama Cannon. Ale chyba gorsza jest jakość tego Lama Cannona.
Puls M P siedem StatTrak. Też drogi. Jest, śmiałem tego Skulsa. On chyba kosztował, ale nie wiem, czy był StatTrak. Ale był dosyć tani. Kurczę, no chcę ten sloter polecieć, ale widzę, że jednak nie za bardzo nas trafia. Ale bi-, uuu, Jaguar jest drogi, ale jest, mamy to. Mamy proficik, bitwa ona, sprzedaj wszystko. Lecimy kolejną bitewkę. Ceny malejąco. I fajna nawet ta skrzynka. Duży profit nam tutaj siadł. Może teraz covercik, covert cześcik, dziesięć sztuk. A zobaczmy, co tutaj mamy. Ice Phoenix La, le, Lair, Lair, Ler, Lair, nie wiem, jestem słaby z czytania takich rzeczy. Także będzie Lair. Andonizet Navi. Pierwszy raz widzę, ale skiny nawet ciekawe. Night Haste. A, o, A W P Boom. Delikatnie uratowało. Tak nie uratowało. Dobra, jest bitewka na nasze covert chesty. Zobaczmy sobie. O! Ulala, kill confirmed. Kill confirmed. No, średni początek dla nas. Mecha Industries. Pamiętam kiedyś, jak mi wyleciała w StatTraku ze skrzynki. Dosyć radosny moment. Neon Rider. Ok. Na pewno na plus. Baskill. Wiecie doskonale, że ja tego skina nie lubię. Legion of Anubis w StatTraku niestety. Dobra cena. I ciężko chyba będzie nadgonić. Ciężko to wygląda, ale jesteśmy dopiero na półmetku. Tak, jest. Dobrej myśli. Uuu, Hyper Beastik StatTrak. Dużo StatTraków tu leci. Znaczy w sensie w poprzedniej bitwie miałem, ale tutaj też StatTraczek, StatTraczek jest ciekawie. I proszę bardzo, znowu StatTraczek. A finalnie ja uważam, że już się robi E Q, to najlepiej jak wszystko jest w StatTraku, żeby tam ładnie naliczało. Chociaż niektóre skiny ten StatTrak niszczy. Ale Hyper Beastik myślę, że to się dobrze wpasowuje. Oj, oj. Okej. Jest! siedem dolarków. Ale na końcu co nam wyleciało? Coś tam wyleciało dobrego. Co to było? Hyper Beast. Hyper Beast. Elegancko. Elegancko i mamy też elegancki profit. Dobra, lecimy kolejną bitewkę. Malejąco sobie zrobimy. Fajne te skrzynki. Strasznie dużo jest z nich. Strasznie duży profit. Może teraz właśnie tego Ice Phoenix, Ice Phoenixa zrobimy. Ją go kręciliśmy, ale nie zaskoczył mnie pozytywnie. Dobra, obkręćmy go jeszcze tutaj, żeby przepalić pecha i mieć szczęście na bitewkę. Okej, fajnie, Hellfire'ek.
I niestety obrzyn na koniec. A tu jeszcze mamy ten Gold Rush, nam się napełnia. Będę musiał patrzeć, jak to działa, bo jeszcze tego nie praktykowałem, a troszkę tych monetek już mi ze streamów też się uzbierało. I kolejne dwie monetki. S. Okej. No, nie, dobrze. Ten Andonizet Navi, A U G mi się zawsze kojarzy z tym, że A U G-iem nikt nie gra, więc ceny jego skinów, uuu, to jest dobre. sześćdziesiąt sześć. Cold Blooded. Okej. I Night Haste opo-, u oponenta, także git. Detri-Traitor. Traitor, ładny skinek. Teraz na tym C S-ie nowym też dobrze wygląda. No i A K Asimov, klasyczek. Jeden w ogóle z lepszych skinów. Ostatnio też wróciłem do grania w C S a. Gramy tam jakieś M M-ki, czasem jakieś z widzami gry. Także jak ktoś chciałby zagrać, bo czasem brakuje ludzi, to zapraszam na streamy. I fajnie się gra. Powiem wam, że grałem w tej becie, nagrałem się strasznie dużo w tej becie, aż ten C S zbrzydł, ale teraz, teraz znowu fajnie się klika. Także sobie pykamy. No i chyba się zapowiada na... No nie no, jeszcze się nie zapowiada. Jeszcze trzeba dwa dobre skiny tutaj uciułać i będzie dobrze. Okej, Neon Rider, czyli już mamy zapewnionego wina. Znowu profit. Znowu profit z bitwy, ale na skrzyneczkach, no, troszeczkę nam tutaj brakuje. Coś trzeba docisnąć. O, jest! Gucci Flip Flops. To jest fajna skrzynka. Tutaj można trafić trzy, pięć, dziesięć albo piętnaście. No wiadomo, szansa jest mała. Spinów darmowych. Może się uda. Dobra, tutaj zrobimy tego. O, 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 właśnie o tym mówiłem. Tutaj na szybko. Aj, ale nie jedną, nie jedną. Nie jedną, tylko pięć. Pięć Gucci Flip Flopsów. Kurczę, znowu się jedna ustawiła. A, dobra, pięć, tyk. Pięć, tyk. Pięć, tyk. On był proficik nawet ładny, jak na skrzynię. A, i Gold Rushyk znowu się zapełnił. Będę musiał jeszcze tutaj przejrzeć, jak to działa. Ale te darmowe spiny są fajnie. Muzyczka tak gra jak w Cyberpunku. Dodatkowe emocje. Ciężko. No na razie dwa razy mi się udało trafić trzy spiny za free. Chciałbym kiedyś tą piętnastkę tutaj ukrócić, w sensie sobie zdobyć, żeby zakręcić, ale no ciężki to jest chyba ciężki drop, bo zero przecinek szesnaście tysięcznych. No, Może być ciężko, ciężko. Dobra, zobaczmy bitewki. Nie ma nic, ale powiem wam, że fajne te. Szkoda, że tu jest taki przeskok trochę. Przydałyby się takie... Ale dobra. Walniemy sobie Jan, Jansora sobie walniemy i tego Mojaja. Było osiem skrzynek. Ulala, tutaj mamy za pięćset dwadzieścia. Już uczestniczysz w bitwie. Chyba ja nie mogę mieć swojej bitwy i dołączyć, dobra. Janson jest, Tomt, P T O, Ludze. Ludze Case. No. To chyba będzie na odkutkę. Zobaczymy. I Flip Knife. Uuu, ale Flip Knife więcej wart niż Emerald Jugger, Juggernaut. To jest dobry znak. M K Asimov zdecydowanie profit w moją stronę leci. B T O Case'ik. Rękawice słabe, ale no, lepszy niż Golden Coil. No i finał, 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 finał. Okej, raczej dla mnie. Elegancko. tysiąc sto dziewiętnaście z bitwy za pięćset dwadzieścia. To jest dobre. Okej, tego flipa może damy na... Może go właśnie rozdamy, albo emeczkę. Dobra, zostawi, zostawimy na razie sobie, bo coś trzeba tutaj przygotować. Dobra, mamy jakąś bitewkę jeszcze cztery dyszki. Chętnie wejdę komeciarz z kogutkiem na głowie policyjnym. Chatterbox. To jest fajny Galil. On jak strzela, to się otwiera jakby taka japa kościotrupa, jeśli się nie mylę. To się chyba nazywa papla po polsku. Ale mogę się mylić. I Duality. Duality też już spadło z ceny, a awka wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nie wiem, ile Factory New stoi, ale i wygląda jak high tier A W P. I ajajaj, komeciarz tam tutaj zwyciężył. Widzę znowu bitewka za pięćset dwadzieścia. No, wchodzimy. Oczywiście, że wchodzimy. Oczywiście, że wchodzimy. Bitewkę za pięćset dwadzieścia, ten sam rozkład skinów. Ajajaj, M K jasne wody. Średnio. Monster Mashup U S P. Ładne, ale aż tyle warte, to się zdziwiłem. Tutaj delikatny gruzik, ale w StatTraku też nikt tym raczej nie gra. O, S G, ale ono jest, właśnie coś kojarzyłem, że jest, e, dosyć dużo warte. U i Fennec Fox, czyli tutaj na pewno mamy wina, elegancki Fennec Fox za trzysta trzydzieści dziewięć, to jest naprawdę dużo, naprawdę dobry skin. Dobra, dobra. Mm, zrobimy sobie jeszcze na koniec jakiegoś knife, jakiegoś knife'ika, jakiegoś knife'ika byśmy sobie, silver knife. E, dobra, lecimy pięć sztuk, żeby było wolno, się to otwierało i coś stąd, o proszę bardzo.
Dobra. Bowie, Tiger Tooth na konkursik. I on będzie na konkurs. Zostawcie jakiś miły komentarzyk, czy się cieszycie, że skrzynki wróciły na kanał, czy coś w tym stylu. I Bowie będzie właśnie losowany do Was. Także Bowie e, trafia do widzów. Losować będę na jakimś pewnie live'ie, jak mi się już skończy trade ban, e, żeby nie było, że jest ustawione. Okej, dupniemy sobie jeszcze na pożegnanie bitewkę. O, te tutaj jest robiona. Lecimy. Kill Confirm Jig, ok. Night Haste na start. Obrzyn Kraken. Średnio mi on siedzi. Obrzynem też nigdy nie gram i w ogóle nie lubię strzelb. Merndi. Merndi. Merndi P dwieście pięćdziesiąt A U G. Za trzy, u, za pięćdziesiąt osiem teraz, czyli chyba jakiś Factory New nam poleciał. A W P no niestety słaba w porównaniu do Asimowa. Wydaje mi się, że ogólnie i tak jestem na plus, po prostu nie sprzedawałem tych skinów, które trafiłem. Wydaje mi się, że proficik jest. Proficik jest. Potem, uuu, ładnie, ładnie. Juggernaucik na koniec. A tutaj właśnie w tym miejscu wpisujecie kod zony, który daje wam jedenaście procent do waszego doładowania. Jeśli się już zdecydujecie na grę i użyjecie mojego kodu, to oczywiście będzie mi bardzo miło, będę wam bardzo wdzięczny i kod na barabana macie w opisie filmu, albo po prostu widzieliście, jaki wpisywałem i możecie sobie też przepisać, to jest spin za free. Ja wam dziękuję ślicznie za ten odcinek, widzimy się w kolejnym.